Cześć, nowy odcinek kanału Muzyka na Widelcu. Bardzo mi miło, że jesteście, że macie ochotę obejrzeć kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj ostatni album Raven, All Hell's Breaking Loose, wydany w 2023 roku nakładem firmy Silver Lining. Czemu tak późno? Nie chciałbym tutaj za mocno się tłumaczyć, ale po prostu czasem mam z nowościami, że poznaję je w bardzo długim czasie od premiery. No i tu prawie rok, no ale sypię głowę popiołem, bo naprawdę Raven nagrał kolejny fantastyczny album. Żałuję, że kupiłem go tak późno. Ilość energii i to, w jaki sposób bracia Gallagher razem z perkusistą Mike'em Hellerem fundują tutaj heavymetal, to po prostu głowa mała.
You hear them laughing right inside your head. Your demon's hunger, it must be fed. Feel the pressure building just another turn of the screw. Feel your body burning, don't you know they're turning on you? Never gets no easier, never catch a break.
Tutaj pełną gębą jest old school, 10 kompozycji, 10 fragmentów składających się na niecałe 40 minut muzyki. Czysty heavymetal bez żadnych cudów, wianków, wodotrysków, zwolnień, romantycznych, lirycznych melodii. Tutaj mamy energię, rwetes, harmider, taki czysto ravenowy, żywy ogień. Bracia Gallagher, oczywiście tutaj też nie chciałbym być jakimś takim prostakiem i zaglądać komuś w PESEL, ale 65-64 lata, mam tutaj rok różnicy między Johnem a Markiem, zawsze zapomnę, który ile, ale to nieistotne, ale chcę tylko powiedzieć, że w ich wieku nie jeden dyszy ciężko przed telewizorem, ledwo zmieniając kanały, a tu panowie fundują solidne granie.
Supplies are dwindling, don't know if we can last the night. No reinforcements, but we're gonna make them see the light. Listen to the message given out to you. Follow the path, you know what to do. I may be bruised and I'm broken, but I will survive the fall.
Mike Heller tutaj funkcja perkusisty, ale też oprócz tego, że jest świetną i bardzo efektywną i zabójczą elektrownią za plecami braci Gallagher, to jeszcze chłop zna się na realizacji dźwięku i jest współproducentem tej płyty, która brzmi po prostu wybornie. Każdy niuans, każdy detal, każde brzdąknięcie strun czy uderzenia w perkusję, wszystko słychać idealnie. Świetna selektywność, a co ważne, nawet przy przekręceniu głośności na taki już czysto zdziczały poziom, no nic się nie traci. Brawo tutaj za realizację. Często jest tak, że płyty heavy metalowe kuleją, jeśli chodzi o przekazanie tej energii bez żadnej straty, a tutaj właśnie Raven pokazuje, jak można dobrze zrealizować płytę.
I see the future is across the sky. Move into action with open eyes. We're gonna make it to the far side. I know you're gonna see. We're gonna make it to the far side. Claim our destiny.
W ciągu tych 10 kompozycji dużo się dzieje, mimo że nie są one długie, są takie krótkie strzały, ale czy taki zespół jak Raven no, musi nagrywać jakieś pokombinowane kompozycje? No raczej nie, nigdy tak nie było i dobrze się czują w takich szybkich, sprinterskich klimatach. Chłopaki są w formie, to słychać, panowie są w formie, to słychać, czuć, że to płyta nagrana w dobrej atmosferze, że niczego tutaj nie brak, że zespół jest zespołem, że to są dobrzy kumple i nie traktują tego jako stricte zarobienie jakiejś tam kasy, tylko jest to ich misja. Powiedzmy tak szeroko, ogólnie pojęta misja jakby super bohaterów, bo w tym komiksowym klimacie widać polubili swoje lica, bo Metal City, poprzedni krążek, to też taki klimat, taki komiks właśnie. Członkowie grupy przedstawieni są w różnych tam przygodach. Warto sobie przywertować książeczkę, bo ilustracje są niebanalne. Dużo humoru, a też takiego pokazania, że metal is metal i tutaj cicho w kątach Raven pokazuje, kto rządzi. No i tak jest. Tu można się śmiać, można podśmiechiwać, ale Raven rozdał karty i szczerze zachwycałem się nowym Judas Priest. No, nie bezpodstawnie, płyta świetna. Jeśli natomiast możemy nazwać ją wybitną, a Saxon będzie jawił się jako zbiór bardzo dobrych kompozycji i równego materiału, to wydany rok przed nimi ten All Hell's Breaking Loose No tutaj brakuje skali, te 37 minut z hakiem to czyste złoto. I zabezpieczcie wersalkę przed odsłuchem, bo różnie może być i żeby nie było, że nie ostrzegałem.
Broke down communication. Ignored what was in their face. The long march at its destination. Consolidated and in its place. Resist, react, but the knife is in your back. Replace, redact. You know what makes it real.
Wszystkiego dobrego życzę, dużo zdrowia, zostawiam Was z tą płytą raz jeszcze. I'm sorry to Raven za tak late I buy this record and że żałuję raz jeszcze, że naprawdę byłem takim ślimokiem. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, hej!